Witamy Państwa na drugiej części. Jest z nami trener John Carver i trener Radosław Belka.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dobry wieczór. We're waiting for your commentary.
Dzień dobry.
Oh, perfect. In your words. Commentary, please. <laughs> Commentary.
You ready for me?
Yeah.
Okay, obviously the kids need to take it easy with the questions. No difficult questions.
Boss, pan trener prosi, żebyście nie zadawali aż tak trudnych pytań, dzieciaki.
Okay. Obviously it's not the way I wanted to finish the season,
Oczywiście nie jest to sposób i wynik, który osiągnęliśmy dzisiaj. No nie chcieliśmy tak skończyć tego sezonu.
but what I can't do is take away the job that these guys have done.
Ale to, czego nie możemy zrobić, to negować tego, co ten zespół zrobił w tym sezonie.
I think even if we had won the game today, we wouldn't have moved a place up the table.
A myślę, że nawet jakbyśmy dzisiaj wygrali, to chyba nie ruszylibyśmy się z miejsca za bardzo.
We achieved the goal that we set out when I got here,
Straciliśmy bramkę, którą też straciliśmy w momencie, w którym przyszedłem do klubu.
so we can't forget that.
I też...
We can't forget what we've done.
Nie, jeśli chodzi, to mój błąd, przepraszam. Osiągnęliśmy swój cel, który założyliśmy sobie w grudniu. Przepraszam, mój błąd.
Again, I wanna thank everybody for their efforts, because as we know, it's not been an easy situation.
Chciałbym podziękować wszystkich za wysiłek, bo wiemy, że nie było to łatwa misja, nie było to łatwe.
And I remember we had a group of supporters come to the training ground,
I pamiętam, że mieliśmy dosyć sporą grupę kibiców, którzy nas odwiedzili na treningu pewnego dnia.
and I said to them, I couldn't promise them that we would stay in Ekstraklasa.
I powiedziałem im wtedy, że nie mogę wam obiecać, że się utrzymamy w Ekstraklasie,
What I did promise them was we'd give it a good try.
ale obiecałem im, że na pewno bardzo mocno się postaramy i spróbujemy.
And we've done that. So we now know after today where we are,
I tego dokonaliśmy. Dzisiaj już wiemy, na czym stoimy i gdzie jesteśmy.
and we're certainly not getting carried away. We know there's still an awful lot of work to be done.
I oczywiście nie spoczniemy na laurach, wiemy, że jest jeszcze dużo jeszcze rzeczy do poprawienia.
And those guys in that dressing room deserve all the credit that they've gotten and they're going to get.
I nasi zawodnicy, którzy siedzą w tamtej szatni, zasłużyli na ogromny szacunek.
They've now got a few weeks off to recover and have a holiday.
Teraz będą mieli chwilę czasu, parę tygodni, żeby odpocząć.
And now the real work starts.
I tak naprawdę później zacznie się prawdziwa praca.
Dziękuję. Już Mirosław SOLAREK chce zadać pytanie, więc oddaję głos.
Dzień dobry, panie trenerze.
Hello, coach.
Mirosław SOLAREK. Panie trenerze, czy podczas swojej długoletniej kariery trenerskiej spotkał się pan już z taką sytuacją jak dzisiaj?
All time you have that kind of
Ta sytuacja, która miała miejsce po gwizdku sędziego, baner z napisem Carver Respect, biało-zielony szalik, inicjały trenera.
like you have a banner, respect Did you ever see that in your career that you have scarf here?
Proszę do tego się odnieść.
In fairness, when I went to Toronto, the fans delivered me with the supporter group were called the Red Patch Boys.
Będąc szczery, była taka jedna sytuacja, jak byłem trenerem w Toronto, gdzie właśnie też taka grupa zagorzałych kibiców
And they delivered a scarf saying, "In Carver we trust."
przynieśli mi taki szalik z napisem Ufamy Carverowi.
And as it happens, we played in red, so the scarf was red.
I graliśmy też w czerwonych strojach, więc ten szalik też był cały czerwony.
And red is not a favourite colour of mine,
A mój kolor, z racji tego, skąd jestem, czerwony, nie jest ulubionym.
because Sunderland play in red and white,
Bo Sunderland gra odwieczny wróg, już tutaj dopowiem,
who are the local derbies to Newcastle United.
który jest lokalnymi derbami z moim klubem Newcastle United.
So they delivered a scarf in Carver We Trust in black and white for me.
Dlatego później, zaraz po tej sytuacji, dali dla mnie specjalny szalik, gdzie był w barwach biało-czarnych, takich jak Newcastle.
And that was a nice touch.
I to był taki miły gest.
And today was even nicer because it was a banner, it was bigger, everybody seeing it. But if you know me, that doesn't really motivate me, but it's nice.
A to, co się dzisiaj wydarzyło, to było na pewno lepsze, bo po pierwsze baner był większy, wszyscy to widzieli i było niezmiernie miło, ale to nie jest to coś, co mnie motywuje w mojej pracy, ale tylko sprawia, że się czuję bardzo miło z tego powodu.
Especially when it comes from fanatical fans like Lechia.
A szczególnie jeśli to jest prezent od naszych fanatyków, takich jak mamy w Lechii.
So I'd just like to thank them for that.
Dlatego chciałbym z tego miejsca im podziękować.
Panie trenerze, podczas jakiejś tam konferencji, po jakimś tam meczu powiedział pan, że te wszystkie strzały, wybuchy to tak troszeczkę rozpraszają, pan się ich boi.
Conference, you told that you are afraid about the fireworks, but you because after, did you used to it now after it?
Dzisiaj znowuż było dosyć gorąco tam na trybunie. Czy już pan się do tego przyzwyczaił?
<laughs>
I think I'm getting used to it, yes.
Myślę, że zaczynam się powoli przyzwyczajać do tych petard,
But it doesn't get any easier.
ale to nie jest tak, że jest coraz łatwiej.
I do have a problem with my right ear, and it certainly affected it today.
<laughs> Mam trochę problem ze swoim prawym uchem i na pewno dzisiaj trochę dostało,
But I now know it's part of the culture and you have to accept it.
ale wiem, że jest to część kultury kibicowskiej i muszę to po prostu się do tego zaadaptować i zaakceptować.
Oh, that's amazing.
Wow.
It would be really nice, but we've got an awful long way to go before then.
Byłoby świetnie grać o te puchary, ale jest jeszcze długa droga przed nami.
But we can certainly dream,
Ale oczywiście marzymy o tym i możemy o tym marzyć,
but it's going to be extremely difficult.
ale będzie to bardzo, bardzo trudne.
And what a wonderful question to start with.
Ale zacząłeś od świetnego pytania.
Dziękuję.
I like that.
Uwielbiam to, dziękuję też.
Są jeszcze pytania? Są, zapraszam.
Dzień dobry, panie trenerze, mam pytanie, bo jak wiadomo, otrzymaliśmy zakaz transferowy, a jak wiemy, wielu zawodników ma podpisane kontrakty właśnie do końca tego sezonu.
Hello, Mister. Now we have a transfer ban. You know that some of the players are at the end of the season.
Czy będzie nam ciężej w następnym sezonie utrzymać zawodników oraz po prostu mieć skład, który będzie dobry do Ekstraklasy?
So without that ban, players, it's easier or difficult or we will have a transfers and have a good squad to fighting for Ekstraklasa.
Dziękuję.
I think with a question like that, you have a chance in the media.
Myślę, że po takim pytaniu masz szansę zostać kimś ważnym w mediach.
Yes, it's a difficult situation.
Tak, jest to trudna sytuacja.
But obviously now we've finished the season with regard to games.
Ale teraz już skończyliśmy ten sezon, jeśli chodzi o mecze.
We now have to sit down and work out the squad, where we need to strengthen, and how we can do that.
A teraz jest czas, nie jest to tak do końca czas odpoczynku, bo teraz jest czas, żeby właśnie zadbać o kadrę na przyszły sezon, a nie będzie to łatwe, jak wiesz.
Thank you.
Thank you.
Tymek Kobiela?
Dzień dobry, trenerze. Pytanie do trenera Belli, bo wiemy już, jaka jest sytuacja trenera Carvera, a co z panem? Będziemy mieli nowego tłumacza, czy zostaje pan?
Rozmowy idą w bardzo dobrym kierunku.
Trzyletnim też?
Tak.
Są jeszcze pytania? Są. Zapraszamy.
Trenerze, w lutym mówił pan, że zadowoli pana między 38 a 40 punktów na koniec w Ekstraklasie.
So you said us before that you will be very satisfied with 38 to 40 points, but now we have 37, but still you reach the goal, so you should be satisfied.
Okazało się, że mamy tylko punkcik mniej, a do tego aż 6 punktów zapasu nad strefą spadkową. Jak pan ocenia swoje słowa? Czy jest pan zadowolony z tego sezonu?
And or how you judge this point?
Yeah, it would have been really nice to get 40 points.
Na pewno byłoby bardzo miło mieć te 40 punktów.
And like I've said, we wouldn't moved up the table to 13th because obviously the team above us had a better head-to-head.
Oczywiście to nie spowodowałoby, żebyśmy awansowali o jedno miejsce, no bo zespół przed nami po prostu zrobił tych punktów trochę więcej.
So it might look as if I don't look happy, but I'm really delighted inside.
Może mój wygląd nie mówi o tym, że jestem ogromnie szczęśliwy, ale ogromnie się cieszę w środku.
But it tells us where we are and what we need to do.
Ale też jest to taka informacja, ta zdobycz punktowa, gdzie jesteśmy, na jakim etapie i co musimy zrobić.
To teraz tak trochę bardziej na śmieszno. Sunderland wygrał dzisiaj baraże o Premier League, także jak pan się nastawia na <laughs> starcie z Newcastle?
Sunderland won the Premier League. So how you feel about
Well, obviously, Sheffield United is also one of my ex-clubs.
Dziękuję.
A Sheffield United jest również moim byłym klubem.
But I think what's pleasing is for the northeast of England, where I come from,
Ale to, co jest bardzo pozytywne dla regionu Anglii, w którym ja mieszkam,
we now can get back to the local derby games like we have next year against Arka.
mamy teraz w końcu derby swoje, tak jak będziemy my mieli swoje w meczu z Arką.
And in fairness, Sunderland are a big club and they need to be playing Premier League football.
I tak już będąc totalnie szczerym, no to Sunderland to jest bardzo duży klub i powinien być w Premier League.
Dzień dobry, Jacek Łuczyński, Trójmiasto.pl. Trenerze, pytanie, co prawda przed chwilą powiedzieliśmy, że mamy mało zawodników, więc pytanie o Gueho.
We know that we have a small squad, but I want to ask you about the Gueho.
Czy to, że on dzisiaj zagrał, to było jakieś pożegnanie dla niego, czy wręcz odwrotnie, trener jeszcze się waha nad tym zawodnikiem, czy on do koncepcji pasuje?
The reason that he played, it's like a say goodbye or you want to test him or how so it's fit to your concept.
No, Louis played because Buja had an issue with his groin.
Lu zagrał przede wszystkim dlatego, że Bujar Pllana miał problem ze swoim przywodzicielem i mięśniem czworogłowym.
I mean, we talked last week how well Buja played in Pogoń.
Akurat tydzień temu rozmawialiśmy o tym, jak Bujar bardzo dobrze zagrał w meczu z Pogonią.
And there was no way he was going on the pitch today because he wasn't fully fit, so he was there just to take in everything on the last day.
Ale niestety nie było w ogóle szans, żeby on dzisiaj zagrał. Wzięliśmy go na ławkę rezerwowych, żeby po prostu był z nami, bo to był ostatni mecz i żeby był częścią nas.
Ale dopytam, trener jest za tym, żeby przedłużyć wypożyczenie tego zawodnika?
To have Louis in the next season, to have more.
This is something that we need to sit down and talk about.
Jest to coś, co na pewno będziemy analizować i o tym rozmawiać.
And obviously today is not the time to do that.
I oczywiście dzisiaj na gorąco nie jest to taki czas, żeby to robić.
But we will be having conversations in the next few days about who's staying, who is going, who we need to replace, and who we need to bring in.
Ale będziemy toczyć tę dyskusję, kto powinien zostać, kto powinien odejść, kogo musimy sprowadzić, także to w najbliższym tygodniu się Posłuchajcie mnie proszę, życzę wam bardzo dobrego lata,
To the people in the room that are here every sort of Thursday, Friday, Saturday, doing the press conferences,
bo wielu ludzi, którzy są tutaj dzisiaj przez każdy tydzień, w każdy wtorek, czy w czwartek, czy w piątek, jak były konferencje, byli z nami.
I just want to thank you, because I know how difficult it is, and I've said this, when you travel 7, 8, 9 hours to watch the away games.
I pragnę wam podziękować, bo ja wiem, że jak to trudne jest jeździć za nami 7-8 godzin po to, żeby po prostu zobaczyć nasz mecz.
And the one thing for sure is I can tell how much this football club means to everybody in the room.
I ja po prostu widzę, jak bardzo dużo znaczy ten klub dla wielu z was.
So I hope you have a nice summer, and we'll see you all July?
I mam nadzieję,
July.
In July. Yeah, July.
June, July.
że będziecie mieli wspaniałe wakacje i się widzimy wkrótce w lipcu.
Okay, thank you.